Dzień dobry nasi drodzy widzowie, witamy Was bardzo serdecznie w środę. Obok mnie siedzi
Karolina, dzień dobry.
Karolcia, siedzi obok mnie, a za mikrofonem któż by inny jak nie ja, czyli Paweł. Mam nadzieję, że jeszcze trochę tutaj posiedzę, że mnie nie wywali tutaj z roli tego prowadzącego.
No na razie masz tą rolę zagwarantowaną.
Dziękuję, cieszę się.
Proszę bardzo.
Słuchajcie, zanim przejdziemy do tego odcinka, powiemy Wam, że wczoraj mieliśmy okazję spotkać się z Dominiką z kanału Wiśniewscy Zdrapują.
Dominika przyjechała do Poznania i poprosiliśmy ją, żeby kupiła nam zdrapki swoją szczęśliwą ręką.
Tak, najpierw wypiliśmy sobie kawkę w galerii handlowej, porozmawialiśmy, było bardzo miło i sympatycznie, no a potem rzeczywiście skorzystaliśmy, że się tak wyrażę, z okazji i poprosiliśmy, żeby Dominika kupiła nam zdrapeczki.
Dominika jest przesympatyczna, także bardzo miło spędziliśmy razem czas.
Dokładnie tak było. A materiał taki skrócony z tego naszego spotkania ukaże się w jutrzejszym odcinku, ale o tym jeszcze wspomnimy na sam koniec. A teraz już przejdźmy sobie do tej naszej drapanki. Zobaczymy kolejne, kolejne zdrapeczki od siedem do dwunastu. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie lepiej jak wczoraj w tym, no, w tym, w tym zestawie, bo wczoraj była dyszka.
No ja też mam taką nadzieję, przecież nie może być ciągle tak kiepsko.
A ile będzie dzisiaj, to się okaże. No to co? Zaczynamy! No to lecimy. siedem, osiem i dziewięć to są moje zdrapki, które teraz zdrapię. Karolcia będzie miała następne dziesięć, jedenaście i dwanaście. Dziękuję wszystkim bardzo za typy do Keno. Jak tylko skończymy drapać z kuponami, lecę do kolektury i jutro w czwartek obok zdrapek Dominiki również sprawdzimy sobie Keno. Mam nadzieję, że jakaś wleci fajna wygrana. To co? Numer siedem i szukamy. Szukamy tej wielkiej kasy.
Abyśmy tylko coś znaleźli.
No oby, ciągle to samo mówimy na tych odcinkach, a znaleźć nie możemy, nie? No ale co zrobić, no.
No.
Człowiek ma zawsze nadzieję.
No to takie liczby wygrywające w tej zdrapeczce. jedenaście, dwanaście, pięć, cztery, trzy, siedem oraz piętnaście. I co? Pierwsza liczba to trzydzieści dwa, druga liczba to dwadzieścia dziewięć, trzecia szesnaście, kolejna w rządku dwadzieścia dwa i czternastka. Czyli, czyli nie ma. I drugi rządek trzydzieści pięć, czterdzieści sześć, pięćdziesiąt siedem, trzydzieści dziewięć oraz pięćdziesiąt dziewięć. Również nie ma nic do tej pory. No i trzeci rząd. czterdzieści jeden, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt dwa, czterdzieści dwa oraz czterdzieści dziewięć.
No i też nic nie ma.
I ostatni rządek dwadzieścia osiem, trzydzieści cztery, również nic, trzy, trzy też nic, pięć, jeden nie ma i mamy ostatnią trzynastkę, czyli siódemka, kolejna zdrapka pusta. Ok. No i teraz osiem. Z ósemką numery wygrywające pięć, pięć, dwa, pięć, dwa, trzy, pięć, jeden i trzy, siedem. I lecimy dwa, dziewięć, cztery, osiem, pięć, siedem, dwa, osiem, szesnaście. Nie ma. pięć, trzy, dwa, siedem, cztery, siedem, cztery, cztery i jedenaście.
Też nic nie ma.
Też nic nie ma. Trzeci rząd trzydzieści jeden nie ma. pięćdziesiąt dziewięć nie ma. Trzynastki nie ma. dwadzieścia dwa również i czterdzieści sześć brak. A może trafiliśmy na paczkę, gdzie tylko jedna, jeden zwrot będzie.
No dokładnie, tak to wygląda.
Wcale by mnie to nie zdziwiło. Widzicie, pięć, osiem, cztery, dwa nie ma. dwa, sześć również brak. Piętnastki nie ma. Siedemnastki nie ma. No to mamy drugą kolejną w dzisiejszym odcinku i trzecia moja z numerem dziewięć.
Drugi pustaczek.
Czyli zobaczcie, do tej pory zdrapaliśmy już osiem zdrapek z tej paczki. Na pierwsze osiem zdrapek był tylko jeden zwrot. Ale wiecie co? Zanim ja sobie to zdrapię, no to co? Może te karty jeszcze zaczniemy. Mamy tu co? Cztery walety, cztery damy, cztery króle, cztery asy. I teraz je bardzo dokładnie przetasuję i wytypujemy sobie ten układ kart. Wczoraj były, co było wczoraj? Cztery, trzy walety były chyba, jak się nie mylę.
No zobaczymy, tak, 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 zobaczymy, co dzisiaj będzie.
Potwierdź, Karolciu. Ale mówię, wczoraj były trzy walety, nie? Taki układ
Chyba tak.
mocno niespotykany.
Ja już się gubię w tych twoich tutaj
<laughs> Ja już też po prostu w tych, w tych wszystkich zabawach. Ale dobra, lecimy.
zabawach, no.
Pierwsza karta z naszego układu to jest król, król. Kolejna karta. Kolejna jest as. Oj, coś czuję, że chyba były takie typy. Król, as. Trzecia karta to będzie król. A więc mamy dwa króle i asa. Jeżeli ktoś tak poprawnie wytypował układ kart, oczywiście kolejność nie ma znaczenia, chodzi o same karty, no to pięć punktów dopiszemy do tabeli. To już mamy z głowy teraz, a teraz trzecia zdrapeczka. Trzecia zdrapka, no może w końcu coś trafię. Uhuhu, coś tam jedzie, policja pewnie, albo karetka. jedenaście, trzy, osiem, pięć, pięć, dwa, cztery, dziewiętnaście. Liczby wykrywające, a mam tak, dziewiętnaście jest trafienie pierwsze.
O, coś jest.
czterdzieści, pierwsze i ostatnie pewnie tej zdrapce, czterdzieści osiem, czternaście, czterdzieści siedem, osiemnaście. Tu mamy trzydzieści dziewięć oboczek, czterdzieści dziewięć nie ma, trzydzieści siedem również, trzy, sześć oraz trzy, dwa. Także tutaj nic więcej.
Co to znowu by była jakaś marna dycha?
Może być i marna dycha, całkiem możliwe. cztery, cztery, trzynaście, pięć, sześć nie ma, dwa, osiem również, pięćdziesiąt cztery brak, oczko dwadzieścia jeden nie było, czterdzieści sześć również nie ma, trzydzieści trzy nie ma, dwadzieścia dwa nie ma i dwadzieścia pięć nie ma, a pod dziewiętnastką mamy co? pięćdziesiąt złotych.
O, to pewnie to jest najwyższa wygrana.
Czyli, czyli prawdopodobnie to jest najwyższa wygrana. Znowu nie trafiliśmy na żadną stówę ani nic, ale nie mówmy hop, różnie się zdarzyć może. Także ja mam pięćdziesiąt złotych wygrane w tej kolejnej dziewiątej zdrapce. Zdrapka z numerem dziewiątym daje pięć dyszek. No to teraz Karolcia, proszę bardzo, na stanowisko.
Teraz zobaczymy, co w moich zdrapkach jest.
No jak tu było pięćdziesiąt, a teraz znowu trzy puste mogą być.
Dziesiątka. No ja też bym chciała coś wydrapać. O. pięćdziesiąt osiem, trzydzieści dwa, trzydzieści siedem, czterdzieści pięć i dwanaście. dwadzieścia cztery, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia dziewięć, pięćdziesiąt jeden, czterdzieści cztery, trzynaście, dwadzieścia pięć, czterdzieści siedem, trzydzieści pięć, czterdzieści osiem, dwadzieścia trzy, sztabka,
O! Fajnie.
pięćdziesiąt trzy, czterdzieści jeden, dwadzieścia dwa, pięćdziesiąt cztery, trzydzieści osiem, czterdzieści sześć, trzydzieści trzy i pięćdziesiąt sześć.
To jeszcze worek byś mogła znaleźć. No, czyli tylko sztabka.
Czyli sztabka.
Chciałaś wygrać, no to masz.
Zobaczymy, co tam nam sztabka przyniosła. dwadzieścia złotych.
No to ładnie. No to jest siedem dyszek.
dwadzieścia złotych. I teraz numerek jedenaście, czterdzieści trzy, czterdzieści sześć, dwadzieścia trzy, jedenaście i trzydzieści siedem. dwadzieścia siedem, dwadzieścia dwa, pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia dziewięć, dziewiętnaście, czterdzieści jeden, pięćdziesiąt osiem, szesnaście, pięćdziesiąt dziewięć, czterdzieści cztery, dwadzieścia sześć, dwadzieścia cztery, pięćdziesiąt sześć, trzydzieści pięć i osiemnaście, trzydzieści dwa, czterdzieści osiem, trzydzieści osiem, trzydzieści sześć, trzydzieści cztery, czyli pusty.
A i trzydzieści siedem po środku. No to mamy pustaczkę.
No i ostatnia z numerem dwanaście, trzydzieści dwa, pięćdziesiąt cztery, trzydzieści osiem, szesnaście, dwadzieścia osiem, trzydzieści pięć, piętnaście, trzydzieści sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt sześć, trzydzieści dziewięć, trzynaście, osiemnaście, dwadzieścia jeden, czterdzieści trzy, pięćdziesiąt trzy, siedemnaście i czterdzieści dwa.
Oboczek. <coughs> Ojej, oj, no to dobrze. Czyli dzisiejszy zestaw mamy z głowy. Fajnie. I teraz jeszcze to, co Wam mówiłem na końcu o Dominice. Jutro ukaże się materiał z naszego spotkania z Dominiką z kanału Wiśniewscy Zdrapują.
Zobaczcie, poprosiłem Dominikę, dałem jej kartę do ręki, żeby zapłaciła. Oczywiście nie płaciła ze swoich, no nie, no tak nie może być. I poprosiliśmy, żeby kupiła zdrapki za kwotę pięćdziesiąt złotych. No i Dominika wybrała nam takie oto zdrapeczki, które jutro zdrapiemy. I od razu mówię, że oprócz oczywiście typowania w karty, bo to cały czas jest nieprzerwanie typujemy zestaw kart, no to jeszcze prosimy Was o wytypowanie, jaką kwotę wydrapiemy w tych zdrapkach od Dominiki. Zodiak za dychę. Wielka kasa tu się znowu pojawia za dyszkę.
Tak.
Co jeszcze mamy za dyszkę? Mamy mega pensję, taką zdrapeczkę nam Dominika wybrała. Wiśniowe, bo jakżeby inaczej.
Jak można od Wiśniewskich nie dostać wiśniowych?
No, super linię za piątkę. Neonowe trzynaście i ekstra pensja. To jest zestaw łącznie, kochani, za pięćdziesiąt złotych. I bardzo Was prosimy o wytypowanie, jaką kwotę tutaj drapniemy w tych zdrapkach, które wybrała nikt inny, tylko Dominika oczywiście. Także zachęcamy do typów, także zrobimy sobie przerwę jutro, jeżeli chodzi o trzeci odcinek odnośnie paczki Wielka Kasa, a zdrapiemy zdrapki od Dominiki.
Od Dominiki.
Tak jest. Także do jutra, do usłyszenia. Będzie się dziać, zapraszam, bo będzie też mała niespodzianka dla Was, ale to już jutro. Cześć.
Trzymajcie się, pa!